Hej, z tej strony Agafi, witam Was serdecznie po rocznej przerwie. Dlaczego mnie nie było tak długo, o tym opowiem Wam może następnym razem. Dzisiaj przychodzę do Was z krótkim filmikiem, aby życzyć Wam wszystkiego dobrego w nowym, nadchodzącym roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Będzie to rok pod znakiem tygrysa, więc myślę, że to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Myślę, że rok zapowiada się dobrze, że wchodzimy w niego optymistycznie. Mam nadzieję, że Wy również. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że nie zraziła Was ta długa przerwa. Postaram się poprawić. Już mam tutaj przygotowane dla Was no, cały zestawik książek. O, to są książki, które zostały przeczytane, które czekają na moją recenzję, mój opis, co możecie z nich wyłuskać najlepszego dla swoich dzieci i dla swoich uczniów. Natomiast są jeszcze książki, które czekają na przeczytanie i również mam nadzieję uda mi się je zrecenzować. To są książki głównie z przeznaczeniem właśnie dla dzieci, aczkolwiek są tu takie dwie pozycje, które myślę bardziej się przydadzą Wam jako dorosłym. Jedna humorystycznie, druga y, też mam pewien zamysł, że można byłoby ją wykorzystać fajnie w pracy z dziećmi, ale o tym opowiem, jak będę o nich rozprawiać. Słuchajcie, życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo szczęścia, spełnienia w życiu codziennym, spełnienia w pracy, we wszystkim, co robicie. Mam nadzieję, że wszystko będzie Wam się układało jak najbardziej pomyślnie, że ten rok będzie naprawdę cudowny, pełen fantastycznych wrażeń, pełen szczęścia, pełen ciepła rodzinnego i tego wszystkiego właśnie Wam życzę. A na dzisiaj życzę Wam oczywiście udanej imprezy, no i dużo radości. Do zobaczenia już niedługo, mam nadzieję, i już w nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Cześć!